Głównym motywem pierwszej pielgrzymki Jana Pawła II do Polski były obchody 900-lecia śmierci świętego Stanisława. Mimo to PZPR nie pozwoliła papieżowi odwiedzić ani sanktuarium maryjnego w Piekarach Śląskich, ani Nowej Huty. Najbardziej zapadła w pamięć rodaków msza święta odprawiona na Placu Zwycięstwa w Warszawie.
Ja, syn polskiej ziemi, a zarazem ja, Jan Paweł II papież. Wołam z całej głębi tego tysiąclecia. Wołam w przeddzień święta zesłania. Wołam wraz z wami wszystkimi. Niech stąpi duch Twój. Niech stąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi. Amen.
Kolejnego dnia Ojciec Święty celebrował mszę świętą w kościele świętej Anny. Później z Warszawy poleciał helikopterem do Gniezna, a stamtąd na Jasną Górę, aby przed częstochowską Panią i milionem Polaków